Dotychczas najchętniej przez Was oglądany film na moim kanale to test B M W R tysiąc dwieście pięćdziesiąt G S Adventure i dlatego uznałem, że równie ciekawy może być film, w którym podsumuję cały sezon spędzony z takim właśnie motocyklem. Ja w tym sezonie na G S-ie przejechałem jakieś osiemnaście tysięcy kilometrów. Niektórzy powiedzą, że to dużo. Myślę, że dla użytkowników, czy to G S-ów, czy ogólnie tych dużych motocykli Adventure, no to nie jest żaden nadzwyczajny wynik, bo sam znam ludzi, którzy przez pierwsze trzy sezony na swoim nowym Adventureze zrobili około osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ja jednak dużo też w tym sezonie jeździłem na motocyklach testowych. Łącznie, jak ostatnio liczyłem, zrobiłem około trzydziestu tysięcy kilometrów, z czego ponad połowę właśnie na G S-ie. Na początek należałoby powiedzieć, skąd w ogóle pomysł na tego typu motocykl. Ja wcześniej jeździłem na Tracerze dziewięćset od Yamahy z roku dwa tysiące osiemnastego. Motocykl sportowo-turystyczny, taki najlepszy stosunek jakości do ceny w tego typu motocyklach w tamtym czasie. Motocykl naprawdę dynamiczny, całkiem komfortowy, nie najgorzej się prowadzący, jednak y, z biegiem lat spędzonych na Tracerze coraz chętniej, coraz ambitniej zacząłem bawić się w turystykę motocyklową, także taką długodystansową turystykę w dwie osoby i w pewnym momencie gdzieś tam w Tracerze powoli zaczynało brakować komfortu. Szukałem więc motocykla nieco wygodniejszego. Taką pierwszą myślą, takim naturalnym wyborem i częstym wyborem wśród użytkowników Tracera dziewięćset był motocykl no, z tego samego segmentu, lecz nieco mocniejszy, zdecydowanie lepiej wyposażony. Mianowicie było to B M W S tysiąc X R. Na tym nowym modelu S tysiąc X R i na tym poprzednim miałem okazję trochę pojeździć. Motocykl no, niesamowicie dynamiczny, prowadzenie i osiągi niemalże z motocykla sportowego, całkiem komfortowy. Dodatkowo ta taka codzienna użyteczność, elektronika, te multimedia B M W to coś, co polubiłem i pewnie byłoby tak, że skończyłbym na S tysiąc X R, gdyby nie fakt, że moim zdaniem nie nadawał się zbyt dobrze do turystyki dwuosobowej, bo gdy na motocyklu usiadłem z pasażerką, dodatkowo zapakowaliśmy bagaż, Okazało się, że no nie jest ten motocykl aż tak komfortowy, jakbym tego oczekiwał. Zwyczajnie i ja, i pasażerka nie mogliśmy wygodnie zająć na tym motocyklu miejsca. Szukałem więc dalej. W międzyczasie jeździłem trochę na Super Tenerze od Yamahy i uznałem wtedy, że właśnie chyba segment tych dużych motocykli Adventure to jest coś, co pasuje do mnie najbardziej. I byłem w stanie zrezygnować nawet nieco z osiągów takich jak w S tysiąc X R, dostając w zamian zdecydowanie większy komfort, a także możliwość gdzieś zjazdu także poza asfalt. I pewnie byłoby tak, że skończyłbym na Super Tenerze, bo motocykl okazał się naprawdę fajny, ale stety lub niestety on wtedy w roku dwa tysiące dwudziestym został wycofany ze sprzedaży, bo nie spełniał ówczesnych norm emisji spalin. Musiałem więc szukać dalej. Później miałem okazję testować nową Multistradę V cztery S, motocykl no naprawdę niesamowity, dynamika jak w S tysiąc X R, dodatkowo motocykl bardzo komfortowy, fajnie prowadzi się na asfalcie, daje nam także możliwości jakiejś takiej zabawy w terenie. Jednak Multistrada miała jedną, ale bardzo istotną wadę. I tą wadą była jej cena, bo był to sezon, gdy do sprzedaży wszedł nowy model Multistrada V cztery i Ducati dość mocno podniosło cenę tego modelu i odskoczyło ceną od i tak przecież nie taniej konkurencji z segmentu Adventure. I w efekcie, gdy zacząłem konfigurować motocykl pod siebie, to okazało się, że Multistrada V cztery S na szprychowych kołach z dodatkowymi kilkoma opcjami wyposażenia to sto piętnaście, a nawet sto dwadzieścia tysięcy złotych. Fajny okazał się też K T M Super Adventure, motocykl podobny moim zdaniem do Multistrady, podobne osiągi, chyba nieco słabsze prowadzenie na asfalcie, nieco niższy komfort, natomiast nieco lepsze zdolności terenowe, a dodatkowo w tamtym czasie był około trzydzieści tysięcy tańszy niż Ducati. I muszę przyznać, że był to jeden z dwóch motocykli, nad którymi ostatecznie się zastanawiałem. W międzyczasie pojawił się gdzieś też Harley Davidson Pan America, motocykl no naprawdę fajny, o takiej specyficznej stylistyce, choć do mnie trafiała, świetnie brzmiał na tym akcesoryjnym wydechu Screaming Eagle, motocykl całkiem dynamiczny, choć na papierze wygląda to nieco lepiej niż w rzeczywistości, bo mimo tych stu pięćdziesięciu koni z tej V dwa, no myślę, że dynamiką Pan Ameryki bliżej jest do powiedzmy Super Tenery niż do K T M-a Super Adventure czy do Ducati Multistrady. I gdyby chciał jeszcze do siebie zachęcić ceną, myślę, że byłby fajną opcją. On co prawda tam w podstawie zaczynał się od około siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, natomiast już ta lepiej wyposażona wersja Special z kilkoma opcjami dodatkowego wyposażenia windowała cenę dość mocno do góry i w efekcie taka Pan America była droższa niż G S czy K T M Super Adventure. I tak ostatecznie padło na G S-a, czyli taki złoty środek w segmencie tych dużych turystycznych enduro. I tak jak mówiłem w jego teście, motocykl no kompletnie niczym, chyba poza komfortem, nie wyróżniający się na tle innych tego typu maszyn, ale w każdej dziedzinie jest niesamowicie mocnym zawodnikiem i chyba ten fakt sprawia, że jest tak chętnie wybierany przez motocyklowych turystów na całym świecie.
Trzeba powiedzieć, że motocykl świetnie sprawdza się w szeroko pojętej turystyce, możemy nim jechać bardzo daleko, całkiem szybko, nie czując przesadnego zmęczenia, a na dodatek na miejscu, gdy dojedziemy gdzieś na jakieś górskie przełęcze, na jakieś ciasne winkle, możemy się naprawdę dobrze bawić. Bo trzeba przyznać, że G S dzięki swojemu zawieszeniu oprócz komfortu także świetnie się prowadzi i właśnie pod tym względem, pod względem takiej precyzji, ale jednocześnie łatwości prowadzenia, trzeba mu przyznać, że jest chyba jednym z najlepszych adventure'ów. Efekt jest taki, że przeciętny motocyklista na jakichś górskich winklach G S-em jest w stanie jechać dużo szybciej i dużo pewniej niż wieloma sportowo-turystycznymi sprzętami, które na papierze wydawałyby się szybsze, a im zakręty są ciaśniejsze, im asfalt jest słabszy, tym przewaga G S-a będzie większa. Dlatego jeśli ktoś uważa, że na G S-ie czy na tego typu dużym adventureze no nie ma zabawy, moim zdaniem no jest w błędzie, bo tutaj możemy mieć wiele fanów z jazdy po zakrętach, nie mniej niż na dużo lżejszych motocyklach. To, co jednak jest prawdą, to fakt, że motocykle adventure, te duże motocykle turystyczne, a w szczególności właśnie G S, on jakby odcina nas od otoczenia, mocno jak na motocykl izoluje od czynników zewnętrznych, od hałasu, od wybojów, nie czujemy na nim prędkości i to oczywiście w turystyce może okazać się pomocne, ale dla wielu motocyklistów jazda takim sprzętem może wydawać się zwyczajnie nudna. Często też słyszałem o B M W czy o Ducati, że ich serwis potrafi mocno uderzyć po kieszeni. Natomiast no, w przypadku tego motocykla póki co przeglądy były dwa, jeden kosztował sześćset złotych, drugi niecałe dziewięćset, więc są to kwoty, które płaciłem w zasadzie też za serwis Tracera dziewięćset. Myślę, że różnice w kosztach utrzymania mogą pojawić się później, gdy motocykl będzie miał już swoje lata, bo motocykle japońskie no, słyną z tego, że przysłowiowo każdy motocyklowy mechanik tam je ogarnie. Mamy też nieco lepszy dostęp do tańszych części zamiennych. Natomiast myślę, że te różnice w kosztach utrzymania motocykli japońskich i europejskich są dziś i tak zdecydowanie mniejsze niż było to jeszcze kilkanaście lat temu. Co takiego w tym motocyklu mi się podoba? Nie będę już mówił o komforcie, o zawieszeniu czy o prowadzeniu, bo o tym mówiłem przed chwilą i to jest naprawdę na fajnym poziomie. Podoba mi się na pewno ta elektronika B M W. Cały ten system jest taki łatwy, logiczny w obsłudze, obsługa za pomocą kółka i dwóch strzałek. Fajne też jest to, że przyciski od sterowania trybami jazdy, zawieszeniem czy kontrolą trakcji wyciągnięte są bezpośrednio na kierownicę i nie mamy potrzeby gdzieś tam przeklikiwania się głęboko w opcjach menu, żeby do wszystkiego dotrzeć. Fajną opcją jest też z pewnością dedykowana aplikacja B M W Connected, dzięki której możemy połączyć motocykl z telefonem i dzięki temu choćby zrzutować sobie wyznaczoną trasę w nawigacji na wyświetlacz motocykla. Tutaj nawigacja to co prawda takie proste strzałki i komendy z nazwami ulic w formie prostego roadbooka. Niektórzy mogą być nie do końca zadowoleni, choć ja osobiście uważam, że takie rozwiązanie ono fajnie się sprawdza. Taka mapa czy jakaś tam wyznaczona trasa, ona trochę zwalnia nas jakby z myślenia, natomiast tutaj musimy bardziej obserwować otoczenie, nie ślepo podążać za linią na mapie, a sami nawigować, odnajdywać punkty, które ma na myśli nawigacja.
Osobiście dla mnie jest to chyba nawet ciekawsze rozwiązanie niż taka widoczna na ekranie motocykla mapa nawigacji. Choć trzeba przyznać, że no nie jest to rozwiązanie idealne, ono ma też swoje wady, ponieważ niejednokrotnie zdarzyło mi się, że te komunikaty nawigacji pojawiły się gdzieś tam za późno i niejednokrotnie musiałem gdzieś zawracać, nadłożyć drogi, czy w ogóle zmienić swoją trasę. Podoba mi się osłona przed wiatrem, dużo bardziej komfortowo jeździ się w dłuższej trasie, a także w deszczu mokniemy zdecydowanie mniej niż na większości innych motocykli. W połączeniu z grzanymi manetkami, grzaną kanapą zyskujemy zdecydowanie dłuższy sezon motocyklowy. I to widać w taką pogodę, jak mamy ostatnio, bo nagrywam to w połowie lutego, kiedy przyszło pierwszych kilka słonecznych dni. W ciągu dnia mamy około sześciu do ośmiu stopni i gdy jadę gdzieś poza miasto na trasę, okazuje się, że trzy na pięć motocykli, jakie mijam, to właśnie G S-y. Podoba mi się też specyfika tego silnika. Można oczywiście zarzucić mu jakieś ponadprzeciętne wibracje, lecz nie jest to moim zdaniem jakieś mocno uciążliwe. Natomiast silnik fajnie ciągnie z każdych obrotów, jest bardzo elastyczny, ciągle mamy duży zapas momentu, nawet w, w przypadku zapakowanego motocykla z pasażerem, z kompletem kufrów. Dynamika w dalszym ciągu jest jakby niezmienna, motocykl także nadal dobrze hamuje i całkiem nieźle się prowadzi. I tutaj jest właśnie taki plus i minus G S A, to znaczy różnica w jeździe samemu i z pasażerem, bo gdy jadę sam, motocyklem niezapakowanym, z kumplami, którzy jeżdżą gdzieś tam na motocyklach sportowych czy sportowo-turystycznych, ja oczywiście w większości przypadków nie mam większego kłopotu, żeby dotrzymać im tempa, natomiast no, ten motocykl jakby niczym nie zaskakuje. Ten motocykl nie wydaje się wtedy jakiś ponadprzeciętnie dynamiczny, ta dynamika jest po prostu wystarczająca. Natomiast niemałe okazuje się zdziwienie, gdy wsiądziemy na motocykl w dwie osoby, zapakujemy tutaj komplet kufrów, wtedy okazuje się, że dynamika pozostaje jakby nadal na tym samym poziomie, ten motocykl nadal tak samo przyspiesza, nadal tak samo dobrze hamuje, podobnie się prowadzi i jeździłem osobiście na wielu motocyklach, także takich dużych motocyklach turystycznych, ale w żadnym różnica w zachowaniu się sprzętu podczas jazdy samemu i zapakowanym motocyklem w dwie osoby nie była tak niewielka jak w przypadku G S A. Jeśli chodzi o minusy, no dużo według mnie tego nie ma, choć trzeba wspomnieć o skrzyni biegów czy quick shifterze. Skrzynia działa bowiem dość opornie, momentami mam wrażenie, jakbym nawet obsługiwał jakąś taką przestarzałą maszynę rolniczą, a nie nowoczesny motocykl. Quick shifter także dość specyficzny, wymaga przyzwyczajenia, lecz po pewnym czasie nie sprawia już nam kłopotów, no i uznajemy, że to nie jest jego wada, a powiedzmy taka specyficzna cecha. Niektórzy jako wadę z pewnością wskazaliby dużą masę tego motocykla, szczególnie właśnie w tej wersji Adventure, bo od kiedy wycofano Super Tenere, a starego Tigera zastąpił nowy, To właśnie G S Adventure jest zdecydowanie najcięższym motocyklem w segmencie. Choć trzeba przyznać B M W, że ono całkiem dobrze gdzieś schowało tą masę, ponieważ w codziennej jeździe tego nie czuć. Ten sprzęt on zwyczajnie nie prowadzi się gorzej od K T M-a czy od Ducati, a przy takich niedużych szybkościach, przy jakichś manewrach parkingowych potrafi być nawet przyjaźniejszy dla użytkownika niż tamte sprzęty. Za minus można też uznać takie drobne usterki elektroniczne, jakieś pojawiające się na komputerze błędy. Mi przez osiemnaście tysięcy kilometrów takie błędy pojawiły się trzy razy. No za każdym razem trzeba było wyłączyć motocykl, włączyć go ponownie i po błędzie nie było już śladu. Natomiast no, mimo wszystko takie rzeczy nie powinny się pojawiać, ale uważam, że no, nie jest to stricte wada G S-a, a ogólnie tych nowoczesnych i naszpikowanych technologią motocykli. Ogólnie myślę, że ciężko w tego typu sprzętach doszukać się jakichś większych wad, ponieważ one kosztują dość dużo, no producenci nie szukają tutaj jakichś przesadnych oszczędności, a nawet jeśli, to starają się je gdzieś głęboko schować, żeby motocyklista ich nie dostrzegł. I nie mówię tutaj tylko o B M W, ale także o Ducati, K T M-ie czy Triumphie. A propos Triumpha, to w momencie, gdy zamawiałem G S-a, nowego Tigera tysiąc dwieście nie było jeszcze na rynku. Ja na nowym Tigerze miałem okazję trochę pojeździć w tym sezonie. Motocykl naprawdę fajny i muszę przyznać, że gdybym dzisiaj decydował się na takiego dużego adventure'a, no z pewnością miałbym jeszcze większą zagwozdkę niż miałem w momencie zamawiania G S-a. Podsumowując, myślę, że G S-a trzeba uznać za naprawdę udany sprzęt. Chyba najlepszy dowód na to jest taki, że sam model jest powiedzmy nieco leciwy, bo konstrukcyjnie sięga on przecież roku dwa tysiące dwunastego, kiedy to pojawił się pierwszy G S tysiąc dwieście chłodzony cieczą. Potem oczywiście on przechodził kilka mniejszych lub większych liftingów, ale jednak wciąż należy go uznać chyba za ten sam model. No i mimo to on nadal dziś jak równy z równym potrafi walczyć o miano najlepszego w segmencie, a w niektórych dziedzinach no wciąż okazuje się niepokonany. Bardzo duży komfort, fajna do turystyki taka specyfika silnika, fajne wyposażenie, choć nie ma tutaj takich najnowszych rozwiązań jak czujnik martwego pola czy aktywny tempomat znany choćby z K T M-a czy Ducati. Jeśli więc szukamy uniwersalnego, komfortowego sprzętu do turystyki, takiej długiej turystyki, ale też jakichś mniejszych weekendowych wypadów, lubimy trochę zwiedzać, jeździć jakimiś bocznymi drogami o słabszej jakościowo nawierzchni, planujemy też jeździć dużo w dwie osoby, a motocyklowe szaleństwa mamy gdzieś tam już za sobą, myślę, że wtedy G S może do nas pasować. I odpowiadając na częste pytanie, które gdzieś tam się przewija w kontekście tego motocykla, czy ogólnie w kontekście tych dużych motocykli Adventure, to pytanie o wysokość siodła, jak to wygląda. No ja zawsze mówię, polecam przysiąść się do motocykla, przymierzyć, przejechać się na danym sprzęcie i to na tej podstawie dokonywać oceny, a nie na podstawie takich suchych danych katalogowych, ponieważ oprócz wysokości siodła znaczenie ma też jego szerokość, a także umieszczenie podnóżków. Ja osobiście mam metr siedemdziesiąt sześć wzrostu, nie należę do osób zbyt wysokich i dla mnie G S jest ok, W tej niższym położeniu siedziska ja całymi stopami pewnie dotykam do ziemi, choć osobiście na co dzień jeżdżę na standardowym zawieszeniu i z podniesionym siodłem maksymalnie do góry, tak aby mieć mniejszy kąt ugięcia kolan, wtedy tylko połowami stopy dosięgam do ziemi, ale no dla mnie taka jazda jest ok, ja jestem do tego przyzwyczajony i nie jest to dla mnie żaden dyskomfort, nawet podczas jazdy gdzieś tam poza asfaltem. Jeszcze słowo o wyposażeniu. Mamy tutaj pełny pakiet oświetlenia ledowego, grzaną kanapę, grzane manetki, regulowane zawieszenie tą dynamiczną S E, tryby jazdy Pro, które dają nam możliwość większego gdzieś tam dostosowania motocykla do aktualnych potrzeb. Jest system bezkluczykowy, jest quick shifter. Jedyny pakiet z wyposażenia, na który się nie zdecydowałem, to pakiet Touring. W jego skład wchodzi mocowanie bocznych kufrów, yy, mocowanie nawigacji, a także tempomat. Przyznam, że tempomat czasami by się przydał, ale nie było możliwości, aby dokupić go jako taką pojedynczą opcję. Bocznych stelaży nie potrzebowałem, bo wiedziałem, że wyposażę ten motocykl w inne kufry, nie będą to fabryczne kufry B M W. Tutaj wylądowały kufry Kappa, jak dla mnie tak samo użyteczne, tak samo dobrze wyglądające, a kosztujące połowę tego, co te od B M W. Mocowanie nawigacji także nie było mi potrzebne, ponieważ wiedziałem, że i tak takiej nawigacji nie będę dokupował. Opony, jakie tutaj mam, to Michelin Anakee Adventure i muszę przyznać, że ucieszyłem się, gdy zobaczyłem swój motocykl na tych właśnie oponach, ponieważ te Battlaxy Adventure, na których był motocykl testowy, no moim zdaniem one słabo się spisywały, miały mniej agresywny bieżnik, słabiej sprawdzały się podczas jazdy w terenie, po jakichś szutrach, a dodatkowo nie czułem się na nich zbyt pewnie, nawet na takim lekko wilgotnym asfalcie. Tutaj i tak w tym sezonie wlecą opony bardziej szosowe, Pirelli Scorpion Trail dwa, ponieważ swój motocykl i tak głównie używam na asfalcie i nieco więcej przyczepności z pewnością się przyda. No oczywiście można zobaczyć filmiki, jak te motocykle gdzieś tam jeżdżą, upalają w terenie, natomiast myślę, że no zdolności terenowe tych dużych motocykli enduro, no one nie są zbyt wysokie. Oczywiście jadąc po jakiejś szutrowej drodze, po jakichś wybojach, to komfortowe zawieszenie ono całkiem fajnie wybiera nierówności, więc możemy jechać gdzieś poza asfaltem względnie szybko i względnie bezpiecznie. Natomiast nie kusiłbym się tutaj o jakieś większe offroadowe szaleństwa, bo masa tych motocykli zdecydowanie nam przeszkadza, a dodatkowo no, szkoda tych sprzętów, bo one zwyczajnie nie do takich motocyklowych szaleństw zostały stworzone.
I na koniec chyba najważniejsze pytanie, mianowicie czy ja po całym sezonie spędzonym z G S-em zdecydowałbym się na niego ponownie? Myślę, że tak.